Witam Państwa w kolejnej części dzisiejszych uroczystości. Za chwilę delegacje złożą kwiaty pod tablicą pamiątkową ustanowioną w hołdzie Polakom z Kresów Południowo-Wschodnich Rzeczypospolitej, ofiarom ludobójstwa, pomordowanym, zamęczonym, wypędzonym przez ukraińskich nacjonalistów z OUN-UPA w latach 1939-1947. Przed złożeniem kwiatów proszę księdza kanonika Andrzeja Stopyrę, dziekana dekanatu lubaczowskiego, o odmówienie modlitwy w intencji pomordowanych Polaków.
Raz jeszcze dziękuję wszystkim za to dotrwanie do tego momentu. To złożenie kwiatów raz jeszcze jest wyrazem naszej pamięci, wdzięcznej pamięci, ale także i miłości do tych, którzy ofiarowali swoje życie za wolność ojczyzny, którzy się nie wstydzili tego, że są Polakami. Dlatego w ich intencji o dar nieba dla nich wołajmy. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Dziękuję księdzu dziekanowi. Zapraszam delegację do złożenia kwiatów. Kwiaty przy tablicy składa pani Małgorzata Jarosińska-Jedynak, wiceminister funduszy i polityki regionalnej. Kwiaty składa pan Piotr Pilch, wicemarszałek województwa podkarpackiego.
W imieniu pani Anny Schmidt, wiceminister rodziny i polityki społecznej, poseł na Sejm RP, kwiaty złoży pani Marta Tabaczek. Kwiaty składa delegacja organizacji instytucji kresowych z Polski biorących udział w Festiwalu Dziedzictwa Kresów. Kwiaty składają przedstawiciele Towarzystwa Miłośników Lwowa i Kresów Południowo-Wschodnich, oddział w Lubaczowie. Kwiaty składa delegacja samorządu powiatu lubaczowskiego, pani Marta Tabaczek, przewodnicząca Rady Powiatu, i pan Zenon Swatek, starosta powiatu lubaczowskiego. Kwiaty składa delegacja samorządu gminy Lubaczów, pan Roman Cozat, przewodniczący Rady Gminy Lubaczów oraz pan Wiesław Kapel, wójt gminy Lubaczów. Jeżeli są osoby, które chciałyby również złożyć kwiaty, to serdecznie zapraszam.
Myślę, że w tej chwili jest taki najbardziej właściwy moment, aby poprosić panią Stefanię i księdza Marka tutaj, aby zaintonowali pieśń, która tak bardzo łączy wszystkich kresowian. Bardzo serdecznie panią Stefanię proszę, wielką czcicielkę Matki Bożej.
Śliczna gwiazdo miasta Lwowa, Maryja, Matko nasza, I Królowa Maryja, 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 o Maryja Królowa. Maryja, Maryja, o Maryja Królowa. Uciekamy się do Ciebie, Maryja. Bądź nam Matką i Królową, Maryja, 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 o Maryja Królowa.
Bardzo dziękuję pani Stefanii, która także jest całym sercem kresowianką.
Dziękuję ślicznie za uwagę.
Mamy nadzieję, że dzięki naszym działaniom edukacyjnym, naszym działaniom, które podejmujemy, takie właśnie wystawy będą stanowiły tak naprawdę jeden z elementów, którymi będziemy docierać do jak najszerszych odbiorców w Polsce. Muzeum Ziem Wschodnich dawnej Rzeczypospolitej ma swoją siedzibę w Lublinie, ale wystawy plenerowe, wystawy edukacyjne możemy realizować właściwie we wszystkich miejscach w Polsce i też bardzo serdecznie zachęcam do tego, jeżeli ktoś z Państwa chciałby nasze wystawy, nasze propozycje gościć u siebie, żeby nam to zgłaszać, my też pomożemy od strony organizacyjnej, aby taka wystawa dotarła w najdalsze zakątki Polski. I cieszę się, że dzisiaj w Lubaczowie dzięki propozycji pana wójta możemy tę wystawę otworzyć i wszyscy uczestnicy Festiwalu Dziedzictwa Kresów mogą zapoznać się z tymi treściami. Ja wiem, że pogoda nam nie dopisuje, króciutko. Chciałem tylko właściwie zacytować przekaz źródłowy z epoki, bo myślę, że on dla nas wszystkich powinien być przestrogą. Tylko naród, którego warstwy kierownicze zostaną zniszczone, da się zepchnąć do roli niewolników. To są słowa Adolfa Hitlera. To są słowa, które przyświetlały niemieckim zbrodniarzom, którzy dokonali tej zbrodni we Lwowie 81 lat temu. Kiedy 6 listopada 1939 roku aresztowano profesorów krakowskich w ramach Sonderaktion Krakau od Sturmbannführera Brunona Millera, profesorowie usłyszeli wtedy w Krakowie następujące zdanie.
Tutejszy uniwersytet rozpoczął rok akademicki bez wcześniejszego uzyskania zgody władz niemieckich. Jest to wyraz złej woli. Ponadto jest powszechnie wiadomo, że nauczyciele zawsze byli wrogo nastawieni do niemieckiej nauki. W związku z tym wszyscy poza trzema obecnymi kobietami zostaną wywiezieni do obozu koncentracyjnego. Jakakolwiek dyskusja, a nawet wypowiedzi na ten temat są wykluczone. Kto odważy się na opór wobec wykonania mojego rozkazu, zostanie zastrzelony. Jak Państwo wiecie, większość profesorów krakowskich szczęśliwie przeżyła. Między innymi interwencja ponad 70 państw sprawiła, że zostali zwolnieni z obozów koncentracyjnych. I Hans Frank, wyciągając wnioski z tej lekcji, w następujący sposób instruował Eberharda Schongarta, który był z kolei wykonawcą działań we Lwowie. Nie da się opisać, ileż mieliśmy zawracania głowy z krakowskimi profesorami. Gdybyśmy sprawę tę załatwili na miejscu, miałaby ona całkiem inny przebieg. Proszę więc panów usilnie, by nie kierowali już panowie nikogo więcej do obozów koncentracyjnych w Rzeszy, lecz podejmowali likwidację na miejscu lub wyznaczyli zgodnie z przepisami karę. Niemcy z zimną krwią zaplanowali te zbrodnie. Z nocy z 3 na 4 lipca dokonali aresztowań i większość z tych ludzi od razu zginęła. To nie był przypadek. I mam nadzieję, że tego, proszę Państwa, nie zapomnimy. Bardzo Państwu dziękuję za przybycie i mam nadzieję, że w późniejszym czasie będzie okazja, żeby się z tą wystawą zapoznać. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję. To była dla mnie ogromna przyjemność, że mogłem po raz kolejny być tutaj w Lubaczowie i z Państwem się spotkać. Bardzo dziękuję.
Szanowni Państwo, ja też w swoim imieniu, w imieniu Pana Marszałka chciałem podziękować Panu Dyrektorowi i całemu zespołowi Muzeum Ziem Wschodnich Dawnej Rzeczpospolitej za współorganizację Festiwalu Dziedzictwa Kresów w roku 2022. To wyjątkowe doświadczenie dla nas, wyjątkowa przyjemność współpracy z Państwem i to, że mogliśmy być w Lublinie na uroczystościach związanych z otwarciem wystawy, o której już Pan Dyrektor wspomniał, i to, że mogliśmy uczestniczyć w uroczystościach związanych z rocznicą Unii Lubelskiej, to też było dla nas ważne i to też był element Festiwalu Dziedzictwa Kresów. Dziękuję za zgodę pana dyrektora kooperowania w tym zakresie, tworzenia tego wielkiego projektu, jakim jest Festiwal Dziedzictwa Kresów i tego w sumie największego przedsięwzięcia, jakim jest dbałość o właśnie dziedzictwo Kresów w różnych formach, w różnych aktywnościach, a szczególnie w kontekście współpracy różnych instytucji, organizacji, a przede wszystkim ludzi. Dziękuję serdecznie, panie dyrektorze, za tą współpracę i za tą wystawę, która staje tutaj na rynku w Lubaczowie i będzie mogła być oglądana, poznawana przez wszystkich uczestników festiwalu, ale przede wszystkim przez mieszkańców Lubaczowa i gości, którzy w czasie festiwalu Przyjadą, by między innymi tą wystawę oglądać. Jeszcze raz dziękuję panu dyrektorowi Muzeum Ziem Wschodnich Dawnej Rzeczpospolitej, wszystkim współpracownikom pana dyrektora za to, że mogliśmy wspólnie tak piękne dzieło tutaj w ramach festiwalu realizować. Dziękuję serdecznie.
Zaczniemy od lat 20. i od mody damskiej tego okresu. Lata 20. były bardzo szczególnym okresem dla mody, ponieważ była to prawdziwa rewolucja, rewolucja nie tylko obyczajowa, społeczna, ale też modowa. Kobiety po raz pierwszy odsłoniły w latach 20. tak wiele, ponieważ z długich sukien, które były modne jeszcze przed I wojną światową, długość spódnicy skróciła się tuż za kolano, zostały odsłonięte całe łydki, co w latach 20. dla większości jeszcze konserwatywnego społeczeństwa było nieraz bardzo szokującą zmianą. Moda lat 20. to również bardzo proste, luźne kroje sukienek, to jest emancypacja kobiet, która też bardzo mocno wpłynęła właśnie na ubiór. Z czym to się wiązało? Dlaczego akurat lata 20.? Wiązało się to z tym, że pierwsza wojna, Wielka Wojna, wpłynęła na to, czym zajmowały się kobiety i na rolę kobiet w ogóle w społeczeństwie, na rolę kobiet na rynku pracy. Kobiety musiały zastąpić mężczyzn na bardzo wielu stanowiskach, przez co i strój musiał być bardziej odpowiedni, luźniejszy, bardziej komfortowy. Ale wiązało się to też z ogólnymi zmianami politycznymi. Coraz większej ilości krajów kobiety uzyskiwały prawo głosu, między innymi w Polsce, przez co też strój stawał się bardziej nowoczesny, praktyczny i tak ta moda właśnie zaczęła się zmieniać na początku lat 20. Zapraszamy na scenę Marysię. Marysia prezentuje strój sportowy, można, znaczy sukienkę sportową tak naprawdę. Nie jest to strój sportowy, ale jest to sukienka sportowa. W żurnalach z lat 20. i 30. sukienką sportową byłaby nazwana sukienka, która dziś wydawałaby nam się raczej dosyć elegancka, nieodpowiednia do uprawiania sportów, a tak naprawdę chodziło tu o strój swobodny, odpowiedni do porannego spaceru, do letniego wyjścia w kurorcie, czyli sukienkę bawełnianą z cienkiego materiału przewiewnego, niezbyt ozdobną, bez koronek, falbanek. Najczęściej był to albo bawełna, albo len. W zimie sukienki tak zwane sportowe szyto z wełny, też bardzo popularnego, jeśli chodzi o ubiór sportowy materiału. Proszę zauważyć, że właśnie sukienka jest krótka, ledwo zasłania kolana. To był taki obowiązkowy kanon właśnie przez całą dekadę lat 20. A na głowie jest kapelusz tak zwany hełm, czyli tutaj znowu nawiązanie i taki powrót do czasów I wojny światowej. Te damskie kapelusze lat 20. pozbawione ronda, bardzo mocno przylegające do głowy, kryjące właściwie całe włosy, były takim odwołaniem się do mody militarnej i do hełmów i kasków z okresu I wojny światowej.
Moda męska jakby w latach 20.
Po Wielkiej Wojnie niezbyt się zmieniła. Może się marynarki troszeczkę wydłużyły i spodnie nadal jakby były wąskie i trochę przykrótkie, aby pokazać, że mężczyzna ma bardzo ładne szyte na zamówienie trzewiki. Do tego oczywiście były też modne getry. Zapraszamy Ciebie, Jaśku. Tutaj mamy akurat Jaśka ze swoim synem. Tak, dzień dobry, witam, witamy. Jasiek jest tu akurat w sylwetce z klasy średniej. Powiedzmy, że to jest prawdopodobnie urzędnik. Wyszedł z synem pewnie po pracy na spacer do parku, bo to było bardzo modne w latach 20. Tego typu garnitur był bardzo tradycyjny w latach 20., czyli trzyczęściowy garnitur zapinany na trzy guziki, oczywiście w kieszeni kamizelki dewiska z zegarkiem kieszonkowym, choć już w latach 20. Zegarki naręczne stawały się modne, bo zostały jakby wymyślone pod koniec I wojny światowej. I na głowie Jasiek prezentuje bardzo piękny pilśniowy Homburg. W Polsce nazywany w latach 30. Idenowski, od Antoniego Idena, czyli byłego ministra spraw zagranicznych w Londynie, byłego też przyjaciela Churchilla. Dziękujemy.
Teraz zobaczymy kolejną odsłonę lat 20., tym razem po sukience sportowej. Zostanie zaprezentowany strój popołudniowy, dużo bardziej elegancki. Ciekawostką jest to, że sukienka jest oryginalna z lat 20., czyli ma już przeszło 100 lat. Uszyta z aksamitu, takie sukienki popołudniowe, bardziej eleganckie, czy to z jedwabiu, bądź właśnie z aksamitu najczęściej, czasami z ciemnej wełny. Bardzo często były one w ciemnych kolorach, dobierano do tego odpowiednie dodatki, zawsze pończochy na nogach. Elegancka kobieta w latach 20. czy nawet 30. nie wychodziła z domu i na ulicę z gołymi nogami. Nawet w największy upał dbano o to, żeby łydki były elegancko zasłonięte. Jedynym wyjątkiem mogły być wakacje na wsi, jakiś czas w kurorcie, ale ciekawostką jest to, że nawet do gry w tenisa kobiety w lecie zakładały pończochy jeszcze w latach 20. Oczywiście tutaj Nadia prezentuje kompletny strój, ponieważ ma jeszcze rękawiczki, torebkę i kapelusz, co też było takim obowiązkowym dopełnieniem stroju eleganckiej damy. Dziękujemy.
Zabawimy się oczywiście muzycznie, bo już dużo było powiedziane, więc my nie musimy. Kto zna, to śpiewa. Płynął strumyk przez zielony las, a przy brzegu leżał 100-kilowy głaz. Płynął strumyk, minął jakiś czas, 100-kilowy głaz gdzieś zginął, strumyk płynie tak jak i razem. Cicha woda rzeki rwie, nie wiesz nawet jak i gdzie.
Nie zdążysz nawet zabezpieczyć się, bo nie zna nikt metody, by się ustrzec cichej wody. Cicha woda, brzegi rwie, w jaki sposób, któż to wie? Ma rację, że tak powiem, to przysłowie. Cicha woda brzegi rwie. Szła dziewczyna przez zielony las, popatrzyła na mnie tylko jeden raz. Popatrzyła, minął jakiś czas, stukilowy głaz gdzieś zginął, strumyk płynie tak jak cicha woda, brzegi rwie. Nie wiesz nawet jak i gdzie, nie zdążysz nawet zabezpieczyć się. Bo co? Bo nie zna nikt metody, by się ustrzec cichej. Cicha woda, brzegi rwie. W jaki sposób, któż to wie? Ma rację, że tak powiem, to przysłowie. Cicha woda, brzegi rwie. Troszeczkę mój odsłuch poproszę niżej, dobrze? Wokalu mniej, bo się sprzęgam. Płynął strumyk przez zielony las. Skończył się już dla nas kawalerski czas. Dzisiaj tylko czasem proszę was, jeśli żonka mnie nie słyszy, śpiewam jak? Jak najciszej. Cicha woda, brzegi rwie. Nie wiesz nawet jak i gdzie, nie zdążysz nawet zabezpieczyć się, bo co? Bo nie zna nikt metody, by się ustrzec cichej wody. Cicha woda, brzegi rwie. W jaki sposób, któż to wie? Ma rację, że tak powiem, to przysłowie. Cicha woda, brzegi rwie. Dobry wieczór Państwu. Stylowa orkiestra muzyczna.
Zajmujemy się wszystkimi polskimi śladami przed 1945 rokiem. I jesteśmy obecni w zasadzie na całym świecie. Jesteśmy oczywiście na terenie Ukrainy, Litwy, wszędzie. Natomiast wystawa, którą w tym roku pokazujemy podczas festiwalu, to jest wystawa Polacy w Lipawie, czyli opowieść o Polakach, którzy mieszkali i byli związani z tym miastem. Tych osób jest bardzo wiele, to są bardzo ciekawe życiorysy. Osób, które mieszkały całe życie w Lipawie, ale też takich, którzy potem z tego miasta wyjechały. Na tej wystawie zobaczycie Państwo też archiwalne zdjęcia i widoki miasta Lipawa, więc jak pójdziemy kawałek dalej, tutaj przez pierwsze dwa, trzy Słupki możemy zobaczyć widoki miasta, czyli widoki, które były na początku wieku XX. To są fotografie archiwalne. Łącznie z widokami głównych ulic, z widokami z Parkiem Zdrojowym, z zejściem nad morze, czyli naprawdę fantastycznym miastem, ale kawałek dalej, jak pójdziemy, poznamy życiorysy osób związanych z tym miastem. Emila Młynarskiego, Bolesławy Zdanowskiej, Stanisława Hajnowskiego, czy taką postać, którą mam wrażenie wszyscy znają, a mianowicie Gabriela Narutowicza na przykład. On też pojawia się. To są wszystko zdjęcia archiwalne. Mamy też między innymi Jana McDonalda, to takie nazwisko, które łatwo obecnie zapamiętać, Franciszka Adamanisa czy Juliusza Rechniewskiego, ale mamy też bardzo znaną panią profesor Marię Zamierowską, która bardzo długie lata wykładała na Uniwersytecie w Toruniu i sporo osób jeszcze ją pamięta. Tutaj jest jej zdjęcie z młodości, ale jest zapamiętana wśród absolwentów uczelni. Czy Stanisława Grabowskiego i Aleksandra Około-Kułaka. Do tej wystawy, która jest tutaj pokazywana, powstała publikacja autorstwa pana Marka Głuszko. Jest to publikacja Polacy w Lipawie. To jest cała opowieść o historii Polaków, o ich związkach z tym miastem. To jest książka, którą można zakupić w Instytucie Polonika, ale do tej książki, żeby opowieść była kompletna, powstał również audiobook, który można wysłuchać, on jest do ściągnięcia na naszej stronie, którą też bardzo, przepraszam, którą też bardzo polecamy. Ale żeby to było jeszcze bardziej kompletne i żeby opowieść o Łotwie była nie tylko dla dorosłych, to właśnie dlatego dzisiaj wszystkie dzieci, mam nadzieję, że wszystkie, które jeszcze do nas nie trafiły, mogą otrzymać, odpowiadając na trudne pytanie w konkursie, książeczkę o Łotwie. Co prawda o Gustawie Manteufflu, ale mogą poznać to miejsce, dlatego że bardzo często, kiedy mówimy Łotwa, to niektórym kojarzy się to bardziej z, ja nie wiem, Australia, Nowa Zelandia, czy jakoś gdzieś ten kierunek, a to jest dość blisko. Więc bardzo serdecznie wszystkich zapraszam, odpowiem na wszystkie pytania.
Kiedy przyjdzie taka chwila, że zatęsknisz za dziewczyną i zrozumiesz, że ją jednak bardzo Kochasz. Gdy ci wtedy, przyjacielu, same z oczu łzy popłyną, mimo woli rym, choć przykry, będziesz kochasz. Dawnych jasnych chwil wspomnienia, tak jak wiosna wrócą znów i wyłączną będą treścią twych tęsknoty pełnych snów. Kiedy będziesz zakochany, tak prawdziwie kiedyś wiosną, to uwierzysz, że naprawdę słowik śpiewa. Że świat w słońcu jest skąpany, że piękniejsze kwiaty rosną, że inaczej, że radośniej szumią drzewa. A jak jeszcze tak się zdarzy, że akurat będzie maj i że będą łzy pachniały, sam do rymu dodasz raj.